Tomala, trener Radomiaka. Tradycyjnie ocena meczu. Prosimy najpierw trenera gości, pana Tomasza, a później pan Armin.
Gratuluję przede wszystkim trenerowi zwycięstwa. No cóż, udany rewanż Radomiaka na Resovii. Mecz na jesień, przy czym <clears throat> muszę podkreślić, że wydarzenia na boisku duży wpływ miała czerwona kartka zawodnika w przypadkowym zagraniu i w tak trudnych warunkach to się odbiło. Przeciwnik miał więcej miejsca, straciliśmy pierwszą przypadkową bramkę w niezrozumiałych dla mnie okolicznościach. Tu mówię o braku komunikacji między zawodnikami linii defensywnej i potem dalsze bramki to była konsekwencja po prostu przewagi liczebnej, co nie umniejsza tutaj zwycięstwa gospodarzom. Wypada mi przeprosić naszych kibiców, którzy jechali tyle, taki kawał drogi, ale no niestety właśnie w sporcie jest, że szczegóły decydują czasami o, o takiej porażce. Tyle, ja dziękuję.
Dziękujemy. Prosimy pana Armin Tomala.
Wiadomo, że ja ze, ze swojej strony przede wszystkim tutaj chciałbym podziękować całej drużynie za to, że co dzisiaj, że włożyła tyle serca i, i ambicji w ten mecz, bo tak jak tutaj podkreślił trener, warunki były na pewno nie najlepsze, aczkolwiek tutaj też chylę czoła przed wszystkimi służbami, które przygotowały to boisko, bo byłem przekonany, że, że ten mecz raczej ma, ma małe szanse na odbycie się. Mecz się odbył i uważam, że tak naprawdę, mimo że warunki były bardzo ciężkie, to dało się w tą piłkę dzisiaj grać. Zresztą było widać, że kilka bardzo ciekawych zagrań. Także, także tutaj na pewno nie można powiedzieć, że, że, że zupełnie to, ta, ta sytuacja, jaka była na boisku, miała wpływ może na wynik. Na pewno łatwiej się gra w momencie, kiedy ma się przewagę jednego zawodnika. Tydzień temu to my byliśmy, przepraszam, nie tydzień temu, ale w ostatnim meczu to my byliśmy w takiej sytuacji, że my graliśmy w dziesiątkę i to od razu widać, że to się przekłada, że drużyna potrafi to wykorzystać. My dzisiaj cieszymy się z podniesionym czołem, jesteśmy i na pewno humory przez święta będą wszystkim dopisywały w Radomiu.
Dziękuję. Bardzo proszę, pytania z Państwa strony. Nie ma pytań? To dziękuję serdecznie. Życzę wszystkim zdrowych, wesołych świąt w imieniu zarządu.
Ja również wszystkim życzę, Panie Piotrze, podróży dla wszystkich też wesołych świąt, dla kibiców.
Wszystkiego dobrego.
Powodzenia.
Dzięki. Powodzenia.